Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku będę oceniać konta moich widzów. Tym razem bez youtuberów, ale też zapraszam na ich kanały, czyli Jolteos, Flarek i Jolteos i Flarek. A wy zostawcie łapkę w górę, subika. No ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Okej, pierwszym widzem, którego mam na liście, jest to Gabryś, uśmiechnięta buźka. Zobaczmy. El Rancho nie przeszkadzać. Czyli ma tytuł do El Primo. Ma 25 tysięcy puszek, okej. 3286 zwycięstw na 3 na 3. 810 na solo i 428 na duo. Ranga w tym sezonie, no prawie złoto 3, ale na razie złoto 2. No i ogółem to będzie diament 2. Ale jest w moim teamie. Jest w moim teamie, więc serdecznie zapraszam też do mojego tego, kurde, zapomniałem. Do mojego klanu. Jak chcecie się ze mną skontaktować, link, a raczej mój nick z Discorda jest w opisie. No i jeszcze wbijajcie na ogniste pioruny. No. Dalej. No. Może być, jeszcze zobaczę jego najwyższą rangę. El Primo 28. Okej. Mocne 7 na 10. Nie jest źle. Okej, kolejnym widzem, którego mam tutaj na liście, jest QLS Zeus. Zeus mi się kojarzy tylko z CS-em. Nie wiem czemu. Nie czas na wyjaśnienia. Tytuł do szelki, czyli złoto 3 wbite. 4649 zwycięstw na 3 na 3. 591 starć solo, 376 starć duo. No i w sumie to nieźle. Nie jest w moim klanie, więc ogółem miał najlepiej 2028 tysięcy, a teraz ma 27 tysięcy, więc chyba już trochę nie gra. Ale to nieważne, aktualnie ma Mityka 1 i najwyższa jego to było złoto 2, czyli prawie master, jakby można tak to uznać. I jaką ma najwyższą rangę? Najwyższa jego ranga to jest 28 do Bibi. No i w sumie mogę to ocenić dosyć dobrze, nawet pozytywnie, no bo ma trochę tutaj lepszą rangę nawet. No więc niech będzie takie 7,5 na 10.
Dobra, kolejnym widzem, którego mam tutaj też na liście, jest Brock. 5273 zwycięstwa na 3 na 3, 796 starć solo, 543 starć duo. Nie w moim klanie, więc lipa. Aktualnie ma diamenta 2 zwycięstw. No, najwyższa jego ranga to był Mythic 2, tak jak u mnie. Aktualnie ma 29 tysięcy puszek. Ma tytuł Mistrz Trampek, więc to było do kieła. Jego najwyższa ranga to 28 na Franku, o dziwo. No i co mam powiedzieć? Good konto 8 na 10. Okej, kolejnego, kogo mam tutaj na liście, jest Bum Bam. Co mogę o nim powiedzieć? Fajnego na pewno ma skina ustawionego na mój ulubiony zadymiarz, bo Megalodon. 5268 zwycięstw na 3 na 3. 918 starć solo, 427 starć duo. Aktualna ranga Mythic 1, największa, najwyższa, Mythic 2. Obecnie ma puszek 300, nie, 34 400, tak, 400, tak, 400, 20, 23 puszki. Ma to najwięcej. Nie mam nigdy więcej. Nie wiem, czy ma jakiś tytuł. Wydaje mi się, że nie ma, chociaż mogę się mylić, bo nie widzę tego, nie mogę tego sprawdzić. Nie jest w moim klanie, więc trochę lipa, ale daję temu kontu 8 na 10. Lecę teraz do kolejnej osoby, którą mam tutaj na liście. Kolejną jest Polska Ryba. Możecie ją kojarzyć z odcinka u Flarka, do którego odsyłam. Niestety nie mogę wam pokazać, żebyście mieli tam już dostęp. Musicie sami wejść na kanał Flarka, zasubskrybować i obejrzeć film. Jest w Złotych Piorunach. Jest na drugim miejscu. Goni się z Flarkiem trochę. No ale ogółem ma 3000. Co? Tak mało? Chyba bardzo dużo grał na starcie duo. Ale ma 3900 900 3495 zwycięstw na 3 na 3, 988 starć solo i 1265 starć duo.
Jego aktualna ranga to diament 2, jego najwyższa ranga to diament 3, ma 41 933 puszki. Jest w Złotych Piorunach, ma przebiegły. Przebiegły? Do kogo był tytuł przebiegły? Chociaż może faktycznie do innej Majka. Nie wiem, sprawdzę to za chwilę. Tak jak oceniam to konto 9 na 10, bo jest bardzo dobre, jeśli chodzi nawet o puszki same. A poza tym ma jeszcze też jak to było? Zapomniałem to. Tak i siak. On ma tam jakąś gwiazdorską sławę czy coś takiego. Ale kolejny, kogo mam na liście, jest to ostatnia osoba już dzisiaj. Jest to Spocony Nikoś. Spocony Nikoś aktualnie ma rangę legendarną. Nigdy lepszej nie miał, nigdy wyższej nie miał. Ma 4675 starć solo 3 na 3, 981 starć solo, 1527 starć duo. Puszek ma 407, 447 700, nie, co ja mówię w ogóle? On ma 47 762 tysiące puszek. Nigdy więcej nie miał, o całe 6. No. Taki jak. Nie wiem, czy ma jakikolwiek tytuł, ale patrząc po jego najwyższej randze, to chyba nie. Jest w jakimś innym teamie niż mój, ale jest dowódca, więc ciężko mi określić. Tak jak daję temu kontu 9 na 10, bo i tak nie jest perfekcyjne. A nie, bo on ma marsjańską. To 9,5 na 10, bo mogłoby być lepsze. Tak jak ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie do samego końca. Zostawcie łapkę w górę, subika, wpadajcie na kanał Jolteosa, Flarka, no i jeszcze na ich wspólny, czyli Jolteos i Flarek, i na ich Discorda, czyli Ogniste Pioruny. Ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i do następnego.